Witam wszystkie ryby na kanale Kate Wit-ch Tarot. Przypominam o tym, że jest dołożona czasówka w opisie tego wideo, więc to sobie rozwińcie ten opis i tam jest na samym początku ta czasówka dla Was, dla singli. A zanim tam przejdziecie, to chcę powiedzieć parę ważnych spraw, takich dla wszystkich rybek. Więc poczytałam, ponieważ się zbliżamy już do okresu waszego znaku zodiaku, no już w najbliższym czasie, więc poszperałam troszeczkę w astrologii, jeśli chodzi o Was. I tutaj bardzo ten najbliższy czas pokazuje się dla Was w takim energii, kiedy musicie poświęcić czas i to, co najlepszego Was może w tym okresie jakby spotkać, to to, żebyście się skoncentrowali na nauce, doszkalaniu, komunikacji. Na pewno nie starajcie się podejmować jakichś życiowych decyzji tutaj jeszcze przed urodzinami waszymi. To jest bardzo ważne. A 25 lutego wasz znak wchodzi w znak Wenus, więc tutaj będziecie naprawdę mieli duży potencjał na to, żeby znaleźć nową osobę, czy też bardzo dobrze się poczuć w tej energii miłości, więc to jest, myślę, że dla Was wszystkich ważne. Także pamiętajcie, rozwój, nauka, nie upierajcie się teraz za bardzo przy tych miłościach, przy jakichś takich związkowych sytuacjach i nic na siłę, ok? I tak jak powiedziałam, nie róbcie teraz na razie żadnych takich życiowych decyzji, które tutaj naprawdę odbiją się na tej waszej przyszłości, ok? Więc to jest bardzo ważne. Teraz tak. Karta pierwsza, która tutaj przesłania jest dla Was, bo trzy karty są dla wszystkich ryb, więc dla singli również. Karta, kiedy macie się wsłuchiwać tutaj w jakieś informacje dookoła Was, w jakiś głos. Tu jest muzyka, którą możecie usłyszeć, ale to jest tak w cudzysłowie muzyka. Tu chodzi bardziej o te przekazy, które wasze serce, wasze uszy muszą wysłuchać, ok? Usłyszeć. Nie wiem, jak to dla was się tutaj może jakby pokazać, ale to chodzi o generalnie informacje takie dookoła waszej głowy, ok? W internecie, w telewizji, wśród znajomych, w pracy, cokolwiek. Tutaj może przyjść jakaś wiadomość taka właśnie od zewnątrz, która wam otworzy tutaj drzwi na coś pozytywnego, na coś dobrego, ok? Karta następna to jest karta, kiedy macie tutaj zawierzyć przepowiedniom, ok? Przepowiedniom jakieś, łączą się ze sobą te karty. Coś, co usłyszycie, tutaj ma dobry wpływ na przyszłość, ok? Więc jakieś przepowiednie, coś, co usłyszycie, może to też tutaj rzeczywiście już Wam dać jakieś wskazówki, ok? Na ten najbliższy czas w waszym znaku zodiaku. I nie traćcie nadziei. Nadzieja, może nawet jak już nie wierzycie w to, nawet jak już się poddajecie często z jakiegoś powodu do konkretnych tematów w waszym życiu, czyli może to być miłość, może to być praca, może to być, nie wiem, związki partnerskie, jakiekolwiek, przyjaźnie, nie wiem, finanse, no cokolwiek tu jest akurat dla was ważne. Tutaj się też tak samo trzymajcie pozytywną energię i to, czego się spodziewacie w takich pozytywnych energiach, dlatego że to, jak będziecie przyciągać tą energię, to do was przyjdzie, ok? Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale to jest naprawdę istotne, żebyście właśnie się wyzbyli wszelkich negatywnych jakichś przyciągań tematów. Nie wiem, jak to, czy to jest jakby jasne, ale będzie pozytywnie, jeśli to o tym będziecie tak myśleć w pozytywny sposób. I teraz przesłanie dla wszystkich ryb to główne i mamy kartę pierwszą na ten tydzień, mamy kartę pięciu kielichów, więc macie tutaj troszeczkę poczucie takiej straty, ok? Tutaj jest energia, kiedy no dostaliśmy jakiegoś, tak, po pierwsze mogła być jakaś niepozytywna wiadomość, coś, co nas tutaj wkurzyło, zmartwiło, rozczarowało. Może być coś, o czym się dowiedzieliście i rzeczywiście tutaj wejdziecie w taki smutek, jakieś takie też wspominanie może przeszłości, że no nie poszło wszystko tak, jakbyście tego sobie życzyli, ale tutaj też nie wolno wam się skupiać jakby w nieskończoność nad tymi trzema kielichami, dlatego że cały czas macie waszą przyszłość, ok, przed wami i bardzo atrakcyjną przyszłość. Cały czas tutaj to jeszcze na was czeka. Jeśli tego jeszcze teraz nie dostaliście, nie uzyskaliście, to to jest jeszcze przed wami, więc tutaj to, co jest w przeszłości, zostawcie w przeszłości, bo to już jakby nie ma sensu nawet o tym myśleć i sobie psuć humoru życia, ok? Tym bardziej, że w pięciu kielichach to jest energia, kiedy już się nic nie da tutaj naprawić, ok? Trzeba przejść z tą energią dalej i to zostawić za sobą. Karta głupca, więc karta właśnie głupca mówi o tym, że tutaj zostawiacie wszystko za sobą, ok? Tutaj idziecie po coś nowego, z nową energią, chęcią życia, optymistycznym nastawieniem. Tu jest coś, kiedy Uświadamiamy sobie, że to jeszcze nie jest koniec, ok? To wszystko zależy ode mnie, czy i kiedy ja ruszę tutaj po coś nowego, po to, żeby się pozbierać i zdobyć to, co chcę, ok? Tutaj cały czas macie dużo energii takiej pozytywnej w tej karcie w szczególności, ok? Głupiec to jest karta wodnika, więc może to dla Was też jest ważne. Cztery buławy, fundamenty, rodzina, przyjaźnie, przyjaciele, wszystko, co Wam się kojarzy w tym właśnie słowie fundament. To, co dla Was to najbardziej oznacza, to tutaj jest, pokazuje się jakby najsilniejszy punkt w tym tygodniu dla Was, ok? Tutaj rzeczywiście dostaniecie taką energię optymistyczną i to, że nie jesteście sami. W karcie czterech buław pokazuje się świętowanie, więc tutaj są też rodzinne jakieś imprezy, imprezy jakieś powiedzmy w pracy, nie wiem na jakim etapie czy stopniu to jest jakby realne w obecnym czasie do spełnienia, ale sami wiemy, że te malutkie takie imprezki to każdy jakby może sobie pod tym rodzinnym dachem, powiedzmy w takiej małej grupie zorganizować cały czas i nie ma jakby krzyku o to jeszcze. Więc tutaj się może to pokazywać jakaś radość, ale też może być tak, że z koleżankami powiedzmy, czy też z przyjaciółmi, z przyjaciółkami, tutaj będziecie w jakimś bardzo takim bliskim kontakcie teraz w tym tygodniu. Tutaj Wam się coś powiedzie, tutaj będziecie chcieli razem spędzić trochę czasu, poświętować, powspominać, wymienić informacje, co się u Was dzieje, więc tutaj jest energia takiego może nie imprezowania, ale generalnie chodzi o takie nawiązanie nie przyjaźni, nawiązanie takiego kontaktu bliższego po jakimś dłuższym czasie nie słyszenia o sobie, ok? Więc tutaj w takim sensie to się bardziej pokazuje. I teraz karta Asa Kielichów. Karta Asa Kielichów pokazuje nowy początek, uczucia, emocje. Tutaj jest jak najbardziej bardzo pozytywnie, jeśli chodzi o naszą przyszłość. Tutaj coś pozytywnego nadchodzi do Was lub Wy już tutaj macie dużą jakby w sobie, powiedzmy, nadzieję, optymizm, który już Was tutaj prowadzi następną nową drogą i każda decyzja, jaka została tutaj podjęta, tak jak właśnie w tej karcie głupca, tutaj ma już pozytywne spełnienie, ok? Tutaj jest jakby ta energia Was prowadzi w dobrym kierunku i o krok jesteście od tego, żeby tutaj rzeczywiście coś dla siebie ugrać.
Rycerz kielichów, więc tutaj są emocje, tu są uczucia, tu jest bardzo pozytywna energia, jeśli chodzi o takie, o związki, oczywiście o jakieś takie bardzo dopieszczanie siebie, ok? Może to też ten okres walentynkowy tutaj już będzie jakby was zagości. Dla osób, które mają partnerów, partnerki, ale też dla takich osób, które mają w ogóle generalnie kogoś lub ktoś tutaj do was zmierza, jeszcze jakaś osoba, ktoś, kto z wami się chętnie podzieli tą energią, której ma w zanadrzu aż wiele i wprowadzi w wasze życie taką dużo, dużo takiej miłości, ale takiej bardzo interesującej, takiej, kiedy chcemy być z tą osobą, ok? Chcemy tutaj rzeczywiście się zarazić na chwilę chociaż tym optymizmem, który tutaj ta osoba do nas niesie. Jeśli to jesteście wy i się znajdziecie w takiej energii, że po prostu nic się dla was w tym momencie nie liczy, tylko to, jak jestem szczęśliwy pod kątem uczuć, partnerstwa i tak dalej, no to uważajcie troszeczkę na to, że to wasze serce was może nie zaprowadzić do końca tam, gdzie chcielibyście wylądować w rezultacie, ok? Więc to jest ważne. I karta sześciu kielichów, więc tutaj macie pozytywną energię dawania, brania, równowagi. Tutaj jest przyjaźń bardzo głęboka, tu jest bratnia dusza, tu są jakieś prezenty, tutaj ktoś wam coś zaoferuje, może tu być nawiązana jakaś, powiedzmy, nowa współpraca, nowa umowa, jakaś nowa znajomość tutaj też się pokazuje, ale też powiedzmy, ktoś tutaj do was zmierza z jakąś wiadomością, więc bardzo ładna karta, kiedy rzeczywiście tu się, powiedzmy, ważne jest otoczenie i ludzie tutaj przy was, ok, w tym tygodniu, więc to jest coś bardzo pozytywnego tutaj od tych osób przyjdzie lub z waszej strony wręcz tutaj w ich kierunku, więc bardzo pogodna, optymistyczna energia dla was na ten tydzień. A teraz zapraszam wszystkie single na tą ich część. I drogie single, ja tutaj nie powiedziałam na początku, bo mi się pokazywała ta energia główna dla wszystkich rybek. Taka bardzo też pod kątem właśnie singli. Tutaj jakaś nowa miłość, coś się tutaj zadzieje, a więc myślę, że może być tak, że Jeśli nie będziecie mieli czasu na to, żeby to posłuchać, to myślę, że też macie potencjał na to, żeby znaleźć tutaj coś nowego, jakąś nową miłość, jakieś spełnienie, ok? Bo ta energia się jakby troszeczkę tutaj pokrywa też z tym, co w tej pierwszej części było. I teraz tak, początek waszego tygodnia to jest karta 10 mieczy, kiedy my musimy przejrzeć na oczy w jakimś temacie i jakikolwiek to będzie dla was temat, tutaj wam przyniesie ulgę, ok? Tutaj jest odcięcie się od przeszłości, od jakiejś osoby czy osób. Oczywiście macie tutaj taki troszeczkę zawód w tym początku tygodnia, coś was rozczaruje, coś, czego się nie spodziewaliście. Tutaj może ktoś wam coś właśnie powiedzieć, czego nie oczekiwaliście, że w ogóle usłyszycie kiedykolwiek od tej osoby, ale to też wam pozwoli na to, że się szybko pozbieracie, wręcz was zmotywuje do tego, żeby zadziałać i robić coś tylko i wyłącznie dla siebie, czy też w tym temacie, do którego chcieliście dążyć, ok? Do czego co chcieliście osiągnąć. Więc tutaj jest dobra, pozytywna ta karta w sensie tego, że łatwo i szybko się pozbieracie, ok? Z tej energii tutaj 10 mieczy. 8 kielichów, więc tutaj jak najbardziej te karty ze sobą się bardzo, bardzo pokrywają. Tutaj dostajecie motywację, przejrzyjcie na oczy, przejrzyjcie na to, co tak naprawdę się rzeczywiście działo, a nie to za zasłonką, to czego nie widzieliście, ok? I tutaj macie podjęcie decyzji, odejścia. Tutaj jest dla części z Was z pracy, dla części z Was z jakiejś relacji, z jakiegoś otoczenia, w którym się w tym momencie znajdowaliście. Tu jest odejście, szukanie czegoś nowego, mimo tego, że wcale nie było Wam tak źle w tym otoczeniu, w którym byliście w ostatnim czasie, ale mimo wszystko jednak tu jest jakieś podjęcie decyzji, ok? Taka zmiana totalna, może nawet nie spodziewaliście się, że tak w jednym momencie będziecie w stanie podjąć taką decyzję na teraz, na już, że ruszacie do przodu i nie oglądacie się wręcz nawet za siebie. Także bardzo taka energia tej karty, kiedy trzeba już zmienić to otoczenie, zmienić coś w swoim życiu, bo dalej tak być nie może, więc to jest taka energia. I rycerz mieczy, więc tutaj znowu kolejna karta, która się bardzo tutaj z tymi dwoma łączy. Tu są jakieś kłótnie w tej karcie, ale też dążenie po coś co tak naprawdę chcecie osiągnąć, ok? Troszkę w nerwach, troszkę z determinacją, troszkę może niepotrzebna taka energia aż tak, że jesteście naładowani takimi nerwami i takim dążeniem do przodu, ale też ta karta właśnie Wam pomoże w tym, żebyście szybciej zdobyli ten cel, ok? Bez względu na to, co sobie wszyscy dookoła Was myślą, co robicie, dlaczego tak robicie, dlaczego tak postępujecie, bo to może pokazuje, że jesteście zupełnie inni niż do tej pory, ok? Niż normalnie byście to robili. Ale tutaj już przyszedł moment na to, że musicie wziąć sprawy w swoje ręce i albo teraz, albo nigdy. I 10 monet. Karta, kiedy dostaniecie to, do czego dążycie, to, czego chcecie, to jest wasza nagroda, ok? Tutaj wasz wysiłek się opłacił, tutaj dostajecie harmonię z otoczeniem, powiedzmy z najbliższymi, jeśli macie już jakąś osobę na waszym horyzoncie, to tutaj też z tą osobą jakby najbardziej się możecie dogadać i poświętować też to, ok? Tutaj jest dużo zadowolenia. Karta zakończenia pewnego etapu. Tutaj jest finansowo, materialnie bardzo ładna karta i tak jak powiedziałam, zakończenie jakiegoś rozdziału też, ok? Finansowo, pracowo, ale też dotarcie do celu, ok? To nie jest tak, że tutaj zakończacie coś w sensie kończycie i na tym koniec, tylko tutaj chodzi o to, że tu jest dopełnienie, ok? Tutaj w końcu uzyskaliście to, do czego dążyliście, nad czym pracowaliście w ostatnim czasie, zadowolenie. I tak czy inaczej tutaj w tym tygodniu Wam się pokaże taki dzień, kiedy będziecie naprawdę bardzo zadowoleni z tego, co osiągnęliście, co zdziałaliście. Poklepanie po ramieniu, ok? Karta sprawiedliwości, więc tak jak tutaj właśnie te karty się pokazują. Macie sprawiedliwość, coś tutaj do Was sprawiedliwie przyjdzie, coś powiedzmy, kiedy nastąpi równowaga w tym waszym życiu, ok? Emocjonalnie, finansowo, może tutaj z urzędu właśnie do was przyjdą jakieś pieniądze, może ktoś wam odda jakieś pieniądze, może jakieś, nie wiem, czy jest taka możliwość, że spadek dostaniecie, czy jakaś wygrana. Tutaj jest jakiś potencjał na wygranie czegoś takiego, z czego będziecie zadowoleni. I nawet jak do tej pory uważaliście, że sprawiedliwości nie ma na tym świecie, czy też jest ślepa, to ona tutaj wcześniej czy później przyjdzie właśnie Z takim wyrokiem, który Wam będzie pasował, ok? Bo ona tutaj, nawet jeśli myślicie, że nie widzi, to ona tutaj widzi wszystko, później wszystko zbiera i wcześniej czy później do nas tutaj nadejdzie. Karta diabła. Tutaj macie kartę też znaku zodiaku wagi, a tutaj macie koziorożca, więc może to będzie dla Was ważne, ale sama karta diabełka to jest takie troszeczkę radowanie się ponad wszelkie normy, ok? Tutaj jest troszeczkę takiej radości, aż przechodzącej w takie wariactwo, więc tutaj nie wiem, czy to dobre, czy niedobre, ale tutaj jest dużo takiej energii, powiedzmy, takiej kuszącej, ok? Kuszącej, elektryzującej, takiej może, no, o którą byście się może normalnie nie podejrzewali, więc tutaj jest takie troszeczkę zwariowanie, ale kuszenie, tak jak powiedziałam. Tutaj może by to dotyczyć jakiejś osoby w waszym otoczeniu, może ktoś was tutaj będzie bardzo kusił, zarówno panie, jak i panowie. Dla pań tu się pokazuje mężczyzna, który ma ciemne włosy, na pewno. Bardzo ciepły, bardzo atrakcyjny, ale też właśnie taki, który tutaj będzie kusząc nas, czy też namawiając nas na coś i będzie nam się to podobało. On bardziej tutaj myśli o tym, co on z tego będzie miał, więc to jest ważne tutaj w tej karcie. Ale też uważajcie na jakieś oczywiście toksyczne jakieś osoby w naszym otoczeniu, takie, których byście może nawet nie podejrzewały o to, że mogą wam coś tutaj namieszać w tym waszym życiu, mogą was sprowadzić na jakąś taką drogę, na którą może byście normalnie nie weszli, czy weszły, ale ciężko tu będzie wam też komuś odmówić, ok? Jeśli ktoś będzie chciał was naciskać na jakąś propozycję taką bardzo interesującą według tej osoby, że dla was będzie bardzo interesująca, więc tutaj uważajcie też na to, żebyście w coś się nie wkąpali, bo przy tej karcie sprawiedliwości ta karta diabełka może mówić o tym, że tutaj się niepotrzebnie w coś nie za bardzo dobrego macie szansę się wplątać, ok? Więc jeśli by chodziło o jakieś umowy, to tutaj nie dajcie się wciągnąć w jakieś podpisywanie czegokolwiek, ok? Czy jakieś obietnice. Tutaj w tym waszym tygodniu to jest bardzo ważne.
I teraz ostatnia karta, 10 kielichów, więc tutaj jest karta bardzo pozytywna znowu, po raz kolejny, 10 monet, 10 kielichów, więc macie dwie karty bardzo pozytywne, jeśli chodzi o karty tarota. Spełnienie, zadowolenie, radość, emocjonalnie bardzo ładnie, finansowo bardzo ładnie, pod każdym kątem właściwie bardzo ładnie, duża harmonia i spełnienie, także tyle mam dla Was. Patrzę na te karty jeszcze tutaj troszeczkę na tą sprawiedliwość tego diabełka i te 10 monet, więc uważajcie się, tak, myślę, że to jest tak najbardziej, co można tutaj by było się doszukać, tak, uważajcie na jakieś takie naciągnięcie Was na jakieś pieniądze, ok? Bo może być tak, albo ktoś będzie chciał od Was wyciągnąć, może to Wy będziecie chcieli tutaj z jakiegoś powodu coś odzyskać. No nie wiem, dajcie mi w razie czego znać w komentarzu, czy coś takiego się u Was pokazało, bo same karty macie całkiem interesujące tutaj na ten tydzień i tak jak w środku tygodnia się ładnie pokazują, tak i na końcu tygodnia, więc może to jest tylko jakieś takie, nie wiem, coś, co muszę Wam powiedzieć po prostu, ok? Ściskam Was bardzo mocno, pozdrawiam, oczywiście zapraszam, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Z góry Wam dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.